Cześć kochani, witam Was na moim kanale w kolejnym filmie. Tym razem będzie to moja wieczorna rutyna. Razem spędzimy sobie niedzielny wieczór. Także zapraszam Was do oglądania. U mnie niedziela to jest taki rodzinny czas, taki czas na odpoczynek. Także razem sobie przebrniemy przez ten wieczór, przez moją rutynę. No i co? Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Także przebieram się moje super czerwone kapcie, oczywiście z motywem zimowym. I spinam swoje włosy, żeby mi po prostu <laughs> nie przeszkadzały, żeby było mi wygodnie. Spinam je po prostu za pomocą klamry, bo tak jest najprościej. I czas na moją ulubioną <laughs> część w ciągu dnia, czyli czytanie. Tutaj czytam drugą część książki, jakieś Pandemonium. Pierwsza to był jakiś Delirium. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Ale powiem Wam, że teraz przerzuciłam się bardziej na książki takie czytane przez internet. Jest to po prostu wygodniejsze, ale tak i tak staram się znaleźć czas właśnie w weekend na takie czytanie tradycyjne. I później jeszcze przysiadam do komputera, bo niedziela to też jest czas montowania, czasami nagrywania, planowania tego wszystkiego właśnie odnośnie YouTube'a. Ja to robię, słuchajcie, praktycznie codziennie, więc mimo tego, że tytuł tego odcinka to jest Lazy Sunday Evening, to i tak tutaj będę sobie planować różne rzeczy. To jest po prostu moja codzienność, także dla mnie to nie ma znaczenia, czy jest weekend, czy jest po prostu zwykły tydzień i tak to robię. Zapisuję sobie moje pomysły, co kiedy mam wstawić, zmontować, to bardzo ułatwia mi po prostu organizację i wiem, co kiedy mam robić. Jest to bardzo, bardzo przydatne, kiedy chcę wszystko ze sobą połączyć. Czasami wiadomo, to tak nie wychodzi, <laughs> ale przynajmniej się staram. Więc piszę sobie wszystko w moim super kalendarzu, który został kupiony specjalnie do tego. Później wybieramy sobie moją stylówkę na następny dzień i dzisiaj było prosto, bo po prostu stwierdziłam, że pójdę w zwykłym dresie. I biorę teraz ze strój do ćwiczeń, ponieważ idziemy ćwiczyć. Nie będziemy robić jakiegoś intensywnego treningu, spokojnie, tylko po prostu będziemy się rozciągać. I niedziela to jest właśnie idealny czas na taki lekki, krótki trening właśnie rozciągania. Więc przebieram się, rozkładam moją matę i lecimy z tematem. Wyszukuję sobie jakiś po prostu filmik na YouTubie 15, maksymalnie 30 minutek.
No i później czas oczywiście na kolację. Tutaj was nie zaskoczę. <laughs> Poleciałam z łatwizną, prościzną, czyli zwykłe tosty. Moje umiejętności kulinarne nie są zbyt dobre, <laughs> wręcz nie istnieją, także to jest, słuchajcie, najłatwiejsze. Oczywiście w świątecznym kubeczku nadal. No i później idę do łazienki zmyć makijaż i to są w sumie u mnie tylko chyba rzęsy. No tylko tyle chyba miałam tego dnia. No i oczywiście później będziemy myć ząbki. I czas zrobić łóżko. W sensie, wiecie, pościągać po prostu wszystko z niego. I przygotować sobie, zobaczcie, jak pięknie. Tam jeszcze mam herbatkę i jakieś tam orzechy i idę sobie czytać książkę tym razem na tablecie. Jak wspominałam, po prostu jest to lepsze rozwiązanie, wygodniejsze, te strony się tak, wiecie, nie gną, bo po prostu wszystko jest prosto. I ja teraz cały czas właśnie czytam na telefonie, czytam na tablecie. No czasami też może oglądam filmy wieczorem, ale to należy do <laughs> rzadkości raczej. Nie oglądam żadnych filmów i seriali, bo jak robię to, to bardzo rzadko. No i co? Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną ten czas. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba i czy wasza rutyna wygląda tak samo, czy może inaczej. A ja żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym filmie już niebawem.